Cześć, jeżeli poznałeś kiedyś dziewczynę, rozmawialiście ze sobą, ale miałeś problem z tym, żeby się z nią umówić, to ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Powiem Ci dokładnie, w jaki sposób rozpoznać, czy dziewczyna, na której Ci zależy, rzeczywiście chce się z Tobą spotkać i jak warto się zachowywać w różnych scenariuszach, gdy nie udaje Ci się doprowadzić do randki. Dzięki temu na koniec tego materiału będziesz wiedział dokładnie, co robić, aby maksymalizować swoje szanse na to, aby spotykać się i rozwijać relacje z dziewczynami, które Ci się naprawdę podobają. Zanim przejdę do analizy różnych scenariuszy w sytuacji, gdy nie udaje Ci się doprowadzić do randki, najpierw jedna niezwykle ważna rzecz, którą absolutnie musisz zrozumieć. To znaczy, cała Twoja znajomość z dziewczyną, która podoba Ci się, na której Ci zależy, powinna opierać się na tym, że spotykacie się. To znaczy nie ma sensu w tym, żeby prowadzić znajomość opartą tylko na pisaniu. I im szybciej spotkasz się z jakąś dziewczyną, którą poznałeś, im częściej będziesz się spotykał z tą dziewczyną, tym większa szansa na to, że poznacie się, że zbliżycie się do siebie i że ta relacja rzeczywiście przybierze realny kształt, a nie będzie tylko relacją na papierze. Prawda jest taka, że jeżeli się nie spotykacie, nie randkujecie, nie poznajecie się face to face w prawdziwym świecie, to wasza relacja nie istnieje. I to jest absolutny fundament każdej znajomości z kobietą, która Ci się podoba, aby doprowadzać do tych właśnie spotkań. Jeżeli chodzi o składanie propozycji spotkania, to zauważyłem wśród facetów dwie skrajności. Z jednej strony mamy mężczyzn, którzy poddają się i biorą do siebie już pierwszą odmowę ze strony dziewczyny. Jeżeli nie uda im się spotkać przy pierwszej próbie, to kompletnie zarzucają tę znajomość, poddają się, myślą sobie, że są do niczego i zapominają kompletnie o tej dziewczynie, a czasem wręcz oczekują, że zaraz po zapoznaniu się z tą dziewczyną, czy to w sytuacji codziennej na ulicy, czy w klubie, czy przez internet, to ona wyprowadzi propozycję spotkania, bo w przeciwnym wypadku uznają, że w takim razie nie jest zainteresowana i nie ma sensu, żeby inwestować cokolwiek w tę znajomość. Z drugiej strony mamy facetów, którzy są nachalni, którzy nie rozumieją wyraźnych, oczywistych sygnałów, które wyraża w ich stronę dziewczyna, która ewidentnie nie chce się spotkać, nie chce pogłębić tej znajomości, a oni mimo wszystko wciąż napierają, wciąż piszą, wciąż próbują się spotkać, nie widząc, że nieważne co by zrobili, to z tą dziewczyną po prostu się nie umówią. Tacy faceci czasem próbują przekonać dziewczynę, na której im zależy, do tego, żeby spotkała się z nimi przez tygodnie, przez miesiące, czasem przez lata. Dochodzi do takiej chorej obsesji i tacy faceci szukają potem magicznych sposobów na to, jak przekonać do siebie taką dziewczynę, która ugrzęzła im w głowie. Oczywiście tutaj ważne jest to, aby zachować balans, czyli żeby nie wchodzić w żadną z tych skrajności, tylko realnie ocenić sytuację, warunki, kontekst tego, jak wygląda wasza dotychczasowa relacja i na podstawie tego podejmować decyzję. I teraz przejdziemy sobie wspólnie przez takie cztery główne scenariusze, które wyróżniłem w sytuacjach, gdy próbujesz się umówić z dziewczyną i powiem Ci, co moim zdaniem oznacza dana reakcja, dana odpowiedź ze strony dziewczyny i w jaki sposób najlepiej zachować się w konkretnych warunkach. Sytuacja numer jeden. Proponujesz dziewczynie spotkanie, a ona na tą propozycję w ogóle nie odpisuje, mimo że wcześniej na bieżąco reagowała na Twoje wiadomości. Może być tak, że akurat ta wiadomość umknęła dziewczynie, której zaproponowałeś spotkanie i w tej sytuacji, na przykład jeżeli piszesz z tą dziewczyną na Instagramie, możesz skorzystać z opcji tak zwanej unsend, czyli tak jakby odesłania, cofnięcia wysłania wiadomości i wysłania ponownie wiadomości o tej samej treści, ale już jako nowa wiadomość, po to, aby zmaksymalizować swoje szanse na to, że Twoja wiadomość wyląduje na górze skrzynki odbiorczej tej dziewczyny i ona rzeczywiście będzie miała okazję ją wyświetlić i potencjalnie Ci na nią odpowiedzieć. Natomiast jeżeli ta dziewczyna już odczytała Twoją wiadomość z propozycją spotkania, ale nie odniosła się do niej, albo nie masz możliwości, żeby zweryfikować, czy ta wiadomość była przez nią wyświetlona, czy nie, to proponuję, aby po minimum, podkreślam minimum dwudziestu czterech godzinach podbić Twoje pytanie z propozycją. Ja wtedy najczęściej wysyłam po prostu znak zapytania albo formułuję taką prostą wiadomość na zasadzie: cześć, jeżeli nie masz ochoty się spotkać, to możesz mi napisać, ja nie będę miał z tym żadnego problemu. I na koniec stawiam jeszcze uśmieszek, żeby było bardziej łagodnie i bez takiego obrażania się albo robienia wyrzutów dziewczynie, że jakie ty masz prawo, żeby mi nie odpowiedzieć na propozycję spotkania z tak fantastycznym facetem. Jeżeli dziewczyna na takie przypomnienie nie zareaguje, no to najprawdopodobniej oznacza, że po prostu nie jest zainteresowana, żeby z wami się spotkać i ja bym taką znajomość odpuścił. Scenariusz numer dwa. Wysuwasz dziewczynie propozycję spotkania, ale ona reaguje tak kompletnie bez entuzjazmu i pisze coś w stylu może albo kiedyś, na przykład wiesz co, dam ci znać, ale nie wiem jeszcze, jak stoję z czasem, więc odezwę się, jak będę miała więcej czasu. Po czym nie odzywa się i nie daje ci w ogóle znać. I teraz tłumacząc z języka kobiecego na język męski, takie może albo kiedyś oznacza po prostu w ostateczności albo nie, ale nie jestem w stanie ci tego wprost powiedzieć. Tutaj proponuję, żeby przedstawić tę odpowiedź ze strony dziewczyny w krzywym zwierciadle i napisać na przykład coś w stylu: wow, ale ty jesteś entuzjastycznie nastawiona do naszego spotkania. Widzę, że już nie możesz się doczekać, żeby się ze mną zobaczyć.
<laughs> I poczekałbym na jej odpowiedź, być może to pobudzi jej emocje i sprawi, że zacznie Was nieco inaczej postrzegać, pomyśli sobie, że a w sumie ten koleś ma do siebie dystans, zobaczymy, co się wydarzy, jak się z nim spotkam, w sumie nic do stracenia nie mam. I druga opcja, jaką Ci proponuję w obrębie tego konkretnego scenariusza, to to, żeby po odpowiedzi dziewczyny zaproponować jej konkretny dzień, konkretną godzinę i konkretne miejsce spotkania i poczekać, czy na tą propozycję przystanie, czy odmówi. Jeżeli nie zgodzi się, to znaczy albo w ogóle nie odpisze na tą wiadomość, albo powie, że nie może i nie zaproponuje żadnego alternatywnego terminu, to najprawdopodobniej oznacza, że po prostu nie ma ochoty się z Wami spotkać. I w tym przypadku porzuciłbym przynajmniej na kilka, kilkanaście dni temat potencjalnego spotkania. Postarałbym się, jeżeli na tej dziewczynie naprawdę Wam zależy, dobudować tą znajomość, przybliżyć się trochę bardziej, korzystając z ograniczonej formy, na przykład pisania na jakimś portalu społecznościowym, i wtedy ponowiłbym ostatnią już, drugą propozycję spotkania po tych kilku, kilkunastu dniach. I jeżeli wówczas dziewczyna znów nie zgodzi się na spotkanie, to wtedy bym tę znajomość zakończył. Scenariusz numer trzy. Wysyłasz propozycję spotkania i dziewczyna co prawda odmawia, ale podaje konkretny powód, dla którego nie może się z tobą spotkać. Na przykład mówi, że ma teraz sesję i bardzo dużo nauki na głowie, albo bardzo intensywny okres w pracy, albo jest chora, albo po prostu umówiła się z kimś innym już w podanym przez ciebie terminie. I to może być wymówka, to znaczy to może być sytuacja, w której dziewczyna po prostu nie czuje się na tyle komfortowo, żeby wprost ci odmówić i będzie cały czas szukała różnych wymówek, które nie mają pokrycia w rzeczywistości, żeby starać ci się łagodnie przekazać, że nie jest tobą zainteresowana. Natomiast to może być również sytuacja, w której ten poziom zainteresowania twoją osobą w oczach dziewczyny nie jest jeszcze wystarczająco wysoki. Czyli taka dziewczyna spotkałaby się z tobą przy wyjątkowo sprzyjających okolicznościach, gdzie ona nie ma zbyt wiele do roboty, tak czysto z ciekawości czy z nudów, żeby zobaczyć, jak w ogóle takie spotkanie z tobą by przebiegło. Natomiast nie ma ona na tyle dużej motywacji, nie jest tobą na tyle zainteresowana, żeby porzucić absolutnie wszystko i za wszelką cenę się z tobą umówić. W takiej sytuacji polecam na jakiś czas odpuścić temat spotkania. Znowu, podobnie jak w poprzednim punkcie, dobudować znajomość między wami, oczywiście na tyle, na ile pozwala na to komunikacja nie w cztery oczy, i zaproponować po raz drugi spotkanie za kilka albo kilkanaście dni. I wówczas, jeżeli dziewczyna znowu poda jakiś powód, dla którego nie może się spotkać, na przykład tym razem zmarła jej złota rybka i musi pójść na jej pogrzeb <laughs> i nie poda przy tym alternatywnego terminu, to w tej sytuacji możesz wystosować do niej taką bezpośrednią, szczerą, a przy tym ciepłą wiadomość, gdzie wyjaśnisz, że jeżeli wprost odmówi ci tego spotkania, to nic złego się nie stanie, nie obrazisz się na nią i że rozumiesz, że może być zajęta, może mieć bardzo dużo spraw na głowie, ale w sytuacji, gdy już dwa razy zaproponowałeś spotkanie i nie podała żadnego alternatywnego terminu, to trochę głupio Ci ponownie to proponować i że będziesz wdzięczny za jasną, bezpośrednią odpowiedź, czy jest w ogóle zainteresowana spotkaniem, czy zwyczajnie głupio jej odmówić. I czwarty, ostatni już scenariusz, w którym proponujesz dziewczynie spotkanie, ona przystaje na tę propozycję, ale do randki finalnie nie dochodzi, bo dziewczyna decyduje się ją odwołać. Jeżeli dziewczyna odwoła wasze spotkanie, ale przy tym zaproponuje alternatywny termin, no to najprawdopodobniej faktycznie po prostu coś jej wyskoczyło, coś stało się w jej życiu, co uniemożliwiło spotkanie z tobą i wtedy najlepiej po prostu zaakceptować propozycję innego terminu z jej strony. Natomiast jeżeli dziewczyna sama z siebie przy tej odmowie nie zaproponuje alternatywnego terminu, to możesz od razu jej powiedzieć, że okej, spoko, rozumiem, w takim razie spotkajmy się tego dnia o tej porze, albo poczekać kilka dni, porozmawiać z nią normalnie, bez obrażania się o to, że odwołała wasze spotkanie i ponowić tę propozycję za kilka dni. Dajcie znać, czy w swoich relacjach z kobietami doświadczyliście jeszcze innych scenariuszy niż te, które wyróżniłem. Ja na pewno te komentarze wszystkie przeczytam i do każdego się odniosę i postaram się doradzić, co w Twojej konkretnej sytuacji najlepiej zrobić i co reakcja dziewczyny na Twoją propozycję spotkania tak naprawdę oznacza. Wielu facetów zastanawia się, ile razy powinienem proponować dziewczynie spotkanie. I na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi, nie ma jakiejś magicznej, złotej liczby propozycji spotkań, jakie należy wysunąć dziewczynie, bo wszystko zależy od konkretnej sytuacji. Między innymi od tego, ile razy się do tej pory widzieliście, jak przebiegały te spotkania, które miały już miejsce w prawdziwym świecie, jak responsywna jest ta dziewczyna na Twoje wiadomości, czy angażuje się w kontakt poza spotkaniami, albo od tego, czy w ostatnim czasie nastąpił jakiś spadek zainteresowania, spadek zaangażowania ze strony dziewczyny. Natomiast dla zasady przyjąłbym, że jeżeli po dwóch propozycjach spotkania z Twojej strony nie udało się do tego spotkania doprowadzić, a dziewczyna nie zaproponowała innego, alternatywnego terminu, to odpuściłbym tę znajomość i już nie ponawiał propozycji spotkania. Ale oczywiście są od tego wyjątki. Ja sam miałem sytuację, że proponowałem tej samej dziewczynie na jakimś dłuższym odcinku czasu spotkanie przez trzy, cztery albo pięć razy i w końcu po którejś próbie udało nam się spotkać i zdawałem sobie sprawę, że ta wytrwałość się opłaciła, bo spotkanie przebiegło bardzo fajnie i potem budowaliśmy wspólnie jakąś dłuższą relację. Natomiast w większości przypadków polecałbym trzymać się tej zasady maksymalnie dwóch prób. I na koniec pamiętaj o tym, bo to bardzo ważne, że to, że masz kontakt do jakiejś dziewczyny, którą poznałeś, czy to w codziennej sytuacji na ulicy, czy to w klubie, czy na aplikacji randkowej, albo przez znajomych, to nie jest żadne, absolutnie żadne zobowiązanie dla tej dziewczyny, aby kontynuować z Tobą znajomość i aby na przykład się spotkać. Na przykład gdy poznałeś dziewczynę w codziennej sytuacji na ulicy, ona dała Ci do siebie numer telefonu i powiedziała nawet podczas Waszej rozmowy, że jasne, bardzo chętnie się z Tobą spotkam, to nie stawia wcale jej w pozycji obowiązku do tego, żeby się z Tobą zobaczyć. Ona nie podpisała z Tobą żadnego kontraktu. Swoją drogą, jeżeli chciałbyś dowiedzieć się, w jaki sposób skutecznie, naturalnie i komfortowo dla obu stron poznawać dziewczynę właśnie w codziennych sytuacjach, te wszystkie kobiety, które mijają Cię na co dzień i zwracają Twoją uwagę, to koniecznie kliknij w link, który znajdziesz w opisie tego filmu, a także w pierwszym komentarzu pod tym filmem, bo tam znajdziesz ponad czterdziestominutowy materiał, gdzie dokładnie, niezwykle szczegółowo, krok po kroku wyjaśniam na podstawie nagrania z mojej interakcji z taką dziewczyną, jakie rzeczy warto robić, jakich rzeczy nie warto robić i jak dokładnie przebiega takie zapoznanie nieznanych sobie osób, na przykład na ulicy albo w galerii handlowej. To, co powiedziałem w kontekście spontanicznego zapoznania w codziennej sytuacji, ma również zastosowanie w klubie, to znaczy jeżeli jakaś dziewczyna poda Ci do siebie numer telefonu, czy Instagrama, czy konto na Facebooku, to wcale nie znaczy, że ona teraz musi się z Tobą spotkać. Podobnie jak zmaczowało Cię z jakąś dziewczyną na aplikacji randkowej i zaproponowałeś jej wstępnie, że fajnie byłoby się zobaczyć, ona przystała na tą propozycję, to również to wcale jej nie zobowiązuje do tego, żeby rzeczywiście się z Tobą spotkać. I wreszcie nawet w sytuacji, gdy udało Ci się spotkać z dziewczyną na randkę i ta dziewczyna na przykład na koniec spotkania powiedziała, że bardzo miło było się z Tobą spotkać, nie mogę doczekać się kolejnego spotkania, to również wtedy ta dziewczyna <laughs> nie ma żadnego obowiązku, żeby się z Tobą zobaczyć. Natomiast pod takie sytuacje, gdy już miałeś szansę przedstawić się dziewczynie w realnym świecie na randce, a mimo to ta dziewczyna nie jest zainteresowana, żeby się ponownie spotkać, polecam materiał Vincenta na naszym głównym kanale, dzięki któremu dowiesz się, co możesz robić źle na randkach i co zrobić, aby zapobiec takim właśnie sytuacjom, że znajomość z dziewczyną, na której Ci zależy, kończy się już na pierwszym spotkaniu. Pamiętaj też, że początkowo możesz być dla jakiejś dziewczyny taką opcją zapasową, kimś, z kim ona spotka się z braku laku, z nudów, z braku lepszych opcji, ale gdy już dojdzie do spotkania między wami, to jej nastawienie do ciebie może się diametralnie zmienić i może się w tobie kompletnie zauroczyć. I nieważne, czy to będzie miało miejsce na pierwszym, drugim, czy na przykład trzecim spotkaniu, mówię Ci o tym, bo warto mieć świadomość, że ten poziom zainteresowania i dynamika między tobą a konkretną dziewczyną najczęściej ulega zmianie. Warto, żebyś pamiętał, że to zainteresowanie od samego początku nie musi być wyjątkowo wysokie. Może balansować na granicy braku zainteresowania i takiej obojętności ze strony dziewczyny, ale gdy już lepiej się poznacie, będziecie mieli okazję dowiedzieć się, jakimi tak naprawdę jesteście osobami, to wszystko się może odmienić. Dlatego też uważam, że nie warto się zrażać tymi początkowymi odmowami ze strony dziewczyny. Nie warto brać tego osobiście w każdym przypadku, bo nie wiesz, jak ta relacja rozwinie się i jakie fantastyczne rzeczy czekają na Was w przyszłości. Dzięki wielkie, to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że byłem w stanie Ci pomóc. Jeżeli uznałeś to wideo za wartościowe albo ciekawe, to będę ogromnie wdzięczny, jeżeli zostawisz pod tym materiałem łapkę w górę, jeżeli podzielisz się ze mną opinią na temat tego filmu, na temat tego, o czym dzisiaj mówiłem, w komentarzu pod tym materiałem, a także jeżeli zasubskrybujesz mój kanał, bo dzięki temu, szczególnie jeżeli naciśniesz dzwoneczek obok przycisku subskrybuj, będziesz na bieżąco informowany o najnowszych filmach, które tworzę specjalnie z myślą o Tobie, a ja dzięki temu będę w stanie docierać do jeszcze szerszego grona facetów, takich właśnie jak Ty, i pomagać im w tym, żeby stawali się jeszcze bardziej atrakcyjną, jeszcze bardziej szczęśliwą i jeszcze bardziej spełnioną wersją siebie. Do następnego, trzymaj się.